W dużych miastach chcieliby mieć takie dotacje na start i rozwój, jakie mają osoby i firmy z małych miejscowości. Jeżeli mieszkasz lub masz firmę w miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców, to koniecznie musisz wysłuchać do końca. Ja jestem Janek i zawodowo zajmuję się zdobywaniem dotacji na start i rozwój działalności gospodarczych, więc jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi środkami, które pomogą sfinansować Twoje biznesowe marzenie, zaobserwuj. Są dwie osobliwe dotacje. Jedna na start 150 tysięcy złotych, druga na rozwój 500 tysięcy złotych, które dotyczą osób lub firm z miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców. Te dotacje to dotacje z lokalnych grup działania. Pierwszy warunek, który trzeba spełnić, <clears throat> to posiadanie zameldowania bądź siedziby filii oddziału firmy w miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców przez okres co najmniej 12 miesięcy przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. Ok, a co w przypadku firm, które nie mają adresu meldunkowego, tylko adres korespondencyjny? Różnie to bywa. W niektórych LGD-ach wystarczy przedstawić dokument, czyli zeznanie podatkowe, z którego jasno wynika, że rozliczałeś się w miejscowym urzędzie, w urzędzie skarbowym. Ten manewr jednak nie przechodzi w przypadku osób mieszkających bez meldunku, przynajmniej do tej pory. Na start mamy 150 tysięcy, na rozwój mamy 500 tysięcy. Jest kilka elementów wspólnych. Przede wszystkim musisz mieć nadany numer EP, czyli numer producenta rolnego i uspokajam, nie musisz być rolnikiem, mieć gospodarstwa, być domownikiem. Ten numer dostaniesz w ARiMR, ale uważaj, bo ARiMR ma aż 30 dni na jego wydanie, a wniosku nie złożysz bez tego numeru, bo ten numer pozwala się zarejestrować przez platformę do składania wniosków. Po drugie, elementem wspólnym będzie także udział własny w realizacji inwestycji. To znaczy dotacja maksymalnie pokryje 65% inwestycji i reszta musi być Twoim wkładem finansowym, który pokryjesz po podpisaniu umowy. Z tej dotacji, bez względu czy start i rozwój, kupujemy tylko nowe wyposażenie, maszyny, urządzenia, a także środki transportu, ale z homologacją dostawczą. Można też sfinansować prace remontowo-budowlane, zakup oprogramowania. Procedura jest podobna, czyli najpierw mamy ocenę przez lokalną grupę działania i potem idziemy do Urzędu Marszałkowskiego, a raczej dokumenty są przesyłane. Cała procedura trwa około 6 miesięcy. W poprzednich perspektywach mieliśmy wnioski, które szybciej były ocenione, ale też takie, które czekały 12 miesięcy. Ważna jeszcze sprawa to sposób wypłaty tej dotacji. Technicznie jest to refundacja, czyli po decyzji pozytywnej powinieneś rozpocząć inwestycje z własnych środków. Natomiast Jest taka możliwość, żeby już na etapie wnioskowania o pomoc zaznaczyć, że jesteś zainteresowany wypłatą zaliczki do 50% wartości dofinansowania. Te drugie 50 otrzymasz w momencie realizacji 100%, więc ten wkład własny z tych 35% rośnie. Natomiast musisz pamiętać, że będzie on zwrócony. To nie muszą być Twoje oszczędności, możesz do tego celu wykorzystać na przykład pożyczkę bankową. A czego Ty chcesz dowiedzieć się o dotacjach? Napisz w komentarzu. Cześć!